Cześć, z tej strony Norbi i kolejny odcinek z cyklu Okręty. Tym razem moja pierwsza bitwa na dopiero co zakupionym Nowym Meksyku, szóstotierowy e, pancernik oczywiście. I jak wiecie, do tej pory grałem głównie japońskimi pancernikami. Na chwilę obecną jestem posiadaczem ósmotierowego już japońskiego pancernika. Natomiast amerykańskie stwierdziłem, że no tak średnio mnie interesują. Ale w momencie, kiedy hmm, chciałbym sobie spróbować też amerykańskich krążowników. Przy, naprawdę dobrze grało mi się poprzednikiem, New Yorkiem. Mam tam kilka bitew, ale stwierdziłem, że na razie nie będę ich wrzucał. A nie ma to najmniejszego, nie ma najmniejszego sensu. Dobrze mi się grało na czwartym tierze. South Carolina przeszedłem sobie z wolnego expa, więc no cóż, nie, nie, nie grałem nią, nie interesowała mnie. Może przyciszymy trochę dźwięki ze względu na to, żeby nie było tutaj zbytnio dużego hałasu. Ok, wracamy do gry. I więc tak, mapa to oczywiście Bełt, tryb dominacja, trzy bazy i musimy skapować, albo oni nie mogą skapować nas, ewentualnie musimy ich wszystkich zniszczyć. Furutaka, pierwszy cel moi, e, moich dział, to oczywiście e, mamy tutaj cztery razy trzy, dobra, czekajcie, leci, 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 leci. Furutaka wchodzi w zasięg i jest pięknie, Cytadela, pięć trafień, ponad prawie dwadzieścia tysięcy na pierwszą salwę Furutakę. Bardzo ładnie to weszło. Myślałem, że już Furutaka nie dopłynie do mojego strzału. Nie mam jeszcze wyczucia, to jest pierwsza bitwa, autentycznie pierwsza bitwa, którą rozegrałem na tym okręcie. <clears throat> Do tej pory nie wiedziałem, nie mam pojęcia, jak się strzela z niego, nie wiem jaki, jak, jaka jest prędkość pocisku, więc na razie to jest tylko tak na wyczucie. Jest druga omaszka w moim zasięgu, zobaczymy. Tutaj chyba się troszeczkę źle wstrzeliłem, tak, nic nie weszło. Dobra, zaczynam od początku, czyli trzysta pięćdziesiąt sześć, jest ich cztery razy trzy, dwanaście sztuk. Maksymalne uszkodzenie na przeciwpancernym to jest około dziesięć tysięcy, jeżeli dobrze pamiętam. I na odłamkowo burzącym w granicach tam pięciu tysięcy, nawet chyba nie. Ogólnie, jak wiadomo, z pancerników strzelamy z przeciwpancernych. A tak jest, teraz leci, leci, <clears throat> coś wejdzie.
Za sześć tysięcy czterysta siedemdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt siedem, cztery strzały, czyli słabiutko. W tym momencie Omaszka mnie jeszcze podpala. Dobra, nie ma na razie w zasięgu żadnego niszczyciela, więc sobie szybko naprawiam ten, tą podpałę i trzeba próbować coś dalej. Jak na razie dziewięć trafień, jedna cytadela, nie ma rewelacji, ale zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. Znowu delirka. Przełączymy się na normalny tryb. Leci New York. New Yorkiem grało mi się bardzo dobrze. I za prawie czternaście tysięcy, szesnaście, sześć strzałów, czternaście tysięcy mu zebrałem. Przyzwoicie, naprawdę przyzwoicie. Upgrade'y, jakie tutaj zrobiłem, to tylko drugi kadłub, ze względu na to, że tyle miałem wolnego expa, plus do tego jeszcze mm, silnik, ponieważ tutaj możemy upgrade'ować silnik i dzięki temu zamiast osiemnastu z groszami węzłów mamy szalone dwadzieścia jeden i pół prawie. Dlatego też no, warto było zainwestować właśnie wolny exp w to, żeby mieć, jest pięknie Cytadela trzynaście dziewięćset sześćdziesiąt plus dodatkowo jeszcze strzały, które weszły cztery. No i w tym momencie New York cztery tysiące trzysta czterdzieści trzy, jeśli chodzi o pozostałość mu H P i już jest po nim. To już nie, nie wykaraska się z tego. pięćset dziewięćdziesiąt cztery jeszcze podpała, ktoś go tam podpalił. No i jest nieźle. Ja już mam dwie cytadele, dwadzieścia dwa trafienia, więc jest całkiem przyzwoicie. Dobra, zobaczymy jeszcze tego New Yorka. Dwa tylko, dwie salwy z przedniej burty, z przednich dział, przepraszam, nie, nie z, z przedniej burty. <clears throat> W tym przypadku już nie mamy rozdziału na prawą, lewą burtę, ponieważ mamy obrotowe wieże. W mniejszych okrętach, w niższoklasowych zdarza się właśnie, że tak naprawdę działa mamy prawo, lewo i, i wówczas możemy mówić, że strzelamy z lewej lub z prawej burty. Próba strzałów Nikolasa niestety nieudana, no, zbyt duży rozrzut dział, więc rozrzut pocisków, nie dział. Więc niestety się nie udało. Na razie wygrywamy. Trzy, trzy okręty zniszczone w drużynie przeciwnej, ale oni przejmują dwie bazy. W tym momencie Nikolas robi sobie przyczajkę za, <clears throat> za wysepką, ze względu na to, że no raczej nie będzie tutaj sobie wypływał, żeby cokolwiek zrobić, ponieważ wie, że jeżeli tylko się pojawi, to, to całe zgromadzenie, całe tutaj skupisko naszych okrętów wyparuje go, odparuje go momentalnie, a więc na razie próbi sobie taką przyczajkę. Jest i drugi, to tym razem Crimson. To są czwar-, czwarty, tak, dokładnie Crimson jest czwarty, natomiast Nicolas to jest piąty tier. No i niestety dla Crimsona troszeczkę się pospieszył, jakby się tam przyczaił, tak samo jak kolega, no to wówczas Pewnie by przeżył to, natomiast dla niego się to skończyło naprawdę niedobrze. Mimo wszystko nam już padła Kuma, im padł New York, Omaha, Furutaka i Crimson, no więc no nie jest dla nich to dobrze. Jest Aoba. Ja nie mam upgrade'u na zasięg strzału, znaczy kupi-, wykupiłem sobie z modułów dodatkowe zwiększenie zasięgu o szesnaście kil-, no, szesnaście procent. Jest taki moduł na amerykańskich okrętach, natomiast nie mam wykupionego dodatkowego jeszcze celowania. Jest pięknie cytadela, pięknie drugi strzał dobity i dwie cytadele weszły i Aoba już do garażu, już do doku, portu, jak, jak zwał, tak zwał. E, cały czas mnie martwi ten Nikolas. Co prawda on jest na siedem i sześć dziesiątych kilometra, więc na pewno nie dojdą jego torpedy, które są tam dużo krótsze. Więc y, wkurzam się tylko, żeby... O, nawet kogoś jeszcze zniszczył, nasz, jednego z naszych. Natomiast jak widać na załączonym obrazku, w dalszym ciągu stoi jeszcze jak mm, przyczajony tygrys ukryty smok. E, nie mam jeszcze, tak jak powiedziałem, wykupionego... Dobra, jest New York, nie mam wykupionego dodatkowego zasięgu, czyli tego modułu na lepsze, na lepsze celowanie w teorii. Dlatego też moje pociski nie dolecą. Mogłem w teorii używać samolociku, ale cóż, zobaczymy jak to będzie bez samolotu. Na razie próbuję bez samolotu. Jedno trafienie, ale tutaj bez żadnego damage'u. Gdzieś tam się zrykoszetowałem. sześćset do trzystu dwudziestu ośmiu wygrywamy. Ktoś teraz... Aha, w tym momencie ten Nikolas, który pomimo tego, że stał sobie za wysepką, to jednak zrobił dwa fragi, czyli całkiem nieźle to wyszło. Ja mam tak, cztery cytadele, dwadzieścia trzy trafienia i jeden na razie zniszczony okręt. Bitwa już należy do w miarę przyzwoitych. Najgorsze jest to, że, albo najgorsze, najdziwniejsze jest to, że ja tak naprawdę mam na chwilę obecną jeszcze niewyszkolonego w pełni kapitana, ponieważ jak wiadomo, w momencie, kiedy przenosimy kapitana z okrętu na okręt, no to wówczas dostajemy karę za to, no ale cóż, ta kara to jest pięćdziesiąt procent. Furutaka, ale się wstrzeliła Menda. Dobra, Furutaka, wyprzedzenie dwanaście przecinek trzy kilometra i w tym momencie jej spróbujemy huknąć, zobaczymy, co się stanie. Oprócz tego, że tutaj dostaje, tylko poszła przednia salwa, no na razie sobiutko jedno trafienie. Ja w tym momencie się obracam, zobaczcie, delikatnie obracam się, pomimo tego, że się wystawiam w kierunku Fuso, no to jednak obracam sobie, żeby trafić, spróbować jeszcze odpalić tylne działa. Tą Furutakę, Paweł B.
Zmieńmy sobie, bo mnie ta czkawka trochę drażni. Jest pięknie Cytadela za jedenaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt. No powiem szczerze, że w tym, w tej bitwie to New Mexico to taki łowca cytadel bez mała. Leci w kierunku Furutaki, dojdzie, jest pięknie, sześćset trzydzieści dziewięć i Furutaka odparowana. I jeszcze w międzyczasie, oprócz tego, że wystrzeliłem tylko jedną, wystrzeliłem tylko jedną salwę w kierunku Furutaki, drugą wystrzeliłem w kierunku New Mexico, ale cóż, nie udało się nic mu zrobić. Jest pięknie drugie mm, tylne działa, lecę w kierunku New Mexico. Dostanie za dwa tysiące sto, zostało mu dziewięćset pięćdziesiąt jeden. Nieciekawie, ponieważ już powinien zostać wykończony. Jeszcze przednia, salwa przednią. Jest koniec, dziewięćset pięćdziesiąt jeden, jest już mój trzeci frag i mam już na swoim koncie trzydzieści trafień, pięć cytadel, trzy zniszczone okręty, jest nieźle. I jak na razie stwierdzam tylko jedno, że coraz bardziej, coraz bardziej? W sumie to jest pierwsza bitwa, którą rozgrywam i już mówię, że jak na razie to mi się podoba ten okręt, bo oczywiście jeszcze w żaden sposób nie dostałem żadnego ostrzeżenia od Wargamingu, że no za chwileczkę on już będzie niefajny, bo dostaniesz kilka strzałów i zejdziesz od razu. Na razie mi się podoba. Dobra, New York, New York, New York, leci, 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 zobaczymy. No niestety wyminął, przekręcił się delikatnie, ale cóż, tylne działa wystrzelone, teraz leci salwa z przednich. tysiąc sześćset dwadzieścia cztery, pięćset siedemdziesiąt cztery, no i niestety, zobaczcie, jak mało brakowało. Taka piękna rozgwiazda się tutaj mi tutaj wzięła, jak to u jednego youtubera, streamera, rozgwiazda śmierci się wokół niego utworzyła. No i niestety nic mu więcej nie zrobiłem. Teraz kolejny przeciwnik, Fuso, agent Rafter, i trzeba go spróbować coś tutaj jeszcze poobijać. Dobra, ja włączyłem sobie naprawiaczkę w tym momencie, żeby reperować sobie troszeczkę swoje zdrowie, swoje H P. Leci przednia, przednia salwa, wejdzie coś. No, za trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt pięć, za trzema strzałami rewelacji nie ma. Ale oczywiście, jak wiadomo, strzały po tysiąc dwadzieścia bardzo bolą i niestety nic na to nie poradzimy, ponieważ mamy tak, a nie inaczej ustawione. Dla mnie to jest bez sensu, dla wielu osób też jest to bez sensu strzelanie z potężnych dział i trafianie za naprawdę nie, nie, słaby wynik. Kolejne strzały w Fuso i w tym momencie dwa trafienia i dostałem jeszcze oznaczenie wsparcie. Cieszę się z tego niezmiernie.
Dobra, jest Fuso. Jeszcze dodatkowo trafienie Fuso, jedno, tylko jedno, jedyne i kolejne oznaczenie duży kaliber. Kurczę, pierwsze, pierwsza bitwa na tym okręcie i już trzy oznaczenia na dzień dobry. Chyba jest takie, jak to się określa, miłe złego początki. Czyli na samym początku ten okręt może mi się wydawać bardzo dobry, a potem się może nagle okazać, że wcale taki dobry nie jest. Cztery kolejne trafienia. Już na chwilę obecną mam na swoim koncie czterdzieści pięć trafień, co jak na okręt, na pancernika nie jest wcale taką mm, częstą sprawą, że tyle trafiamy. Tyle można się ustrzelać, tyle można było oddać salw oczywiście, tylko dlatego, że do tej pory nikt nie, w sumie nie tak bardzo nie trafił, nikt mnie tak bardzo nie, nie pokarał tutaj za to, co robię. No dobra, jest trafienie za trzy tysiące dwieście dwadzieścia jeden, zniszczony ster bodajże, więc już kolega będzie miał troszeczkę większe problemy z manewrowaniem. No i zobaczymy. Następne, powiem szczerze, podoba mi się. Dwie, dwie salwy z przodu, dwie salwy z tyłu, przednimi, tylnymi, za cztery pięćset dwanaście, trzy, trzy trafienia. I nie możemy zniszczyć tego Fuso. Fuso niestety, Fuso jest miękkie. Pomimo tego, że w wersji beta on był dobry, to jednak teraz niestety już taki nie jest. No to teraz zobaczymy, co tutaj zrobiłem. trzysta dwadzieścia sześć tysięcy trzysta piętnaście kredytów, siedem tysięcy osiemset sześćdziesiąt expa i wolny exp trzy tysiące dziewięćset trzy, trzysta dziewięćdziesiąt trzy. Ym, wsparcie, duży kaliber i dewastujące uderzenie, pięćdziesiąt trafień, jedno krytyczne, trzy zniszczone okręty, pięć cytadel. dwa tysiące dziewięćdziesiąt sześć expa bazowego bez żadnych dodatków, trzy zniszczenia. W drużynie przeciwnej ten Fuso osiemset czterdzieści i w naszej drużynie również na pochwałę zasługuje Furutaka, który zrobił całkiem niezły wynik tysiąc czterysta trzydzieści jeden, co jak na Furutakę jest niezłym wynikiem. sto dwadzieścia siedem tysięcy, prawie sto dwadzieścia osiem tysięcy damage'u. Jak na pierwszą bitwę jest to naprawdę bardzo zacny wynik. Tym bardziej, że tak jak powiedziałem, dowódca, kapitan jeszcze nie jest wymaksowany. Tutaj jeszcze widzicie dodatkowo, ile dostałem uszkodzeń i dodatkowo jeszcze zobaczcie, ile zarobiłem na trzysta z tych trzystu siedemdziesięciu sześciu tysięcy, prawie trzysta tysięcy zarobione na trzysta. Tu oczywiście jest to naprawdę niezły wynik. Także ja jestem zadowolony. Ten okręt jak na razie mi się podoba. Zagrałem jedną bitwę, dosłownie jedną, ale, jak, ale na tej jednej bitwie się na pewno nie skończy. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.